Hej, z strony Bachus, witam was w kolejnym odcinku, tym razem odcinek z G T A... Kur... znowu, przez chwilę powiedziałem G T A Online, znowu powiedziałem G T A Online. Ja pierdzielę, bo przywitanie nagrywam po raz drugi, tak czy siak. Jest to Red Dead Online. Tak jest i kiedy wy to oglądacie, jest trzynastego grudnia, czyli dzisiaj wyszło D L C, ja nagrywam ten materiał o pierwszej w nocy, czyli w sumie też u mnie jest trzynastego grudnia, więc będę mówił troszeczkę ciszej, ale ogólnie, po co nagrywam ten materiał? Dlatego, że ogólnie boję się, że po pierwsze zapomnieliście o tym moim pięknym kanale, e, po drugie e, boję się, że znerfią kolekcjonera, a po trzecie chcę wam powiedzieć, dlaczego tak kurde teraz mało materiałów tutaj wpada. Praktycznie wcale, w ciągu, nie wiem, dwóch tygodni nie wpadł żaden materiał. Dlaczego? Dlatego, że niestety nagrywanie z konsoli jest trudniejsze niż myślałem na początku. I po drugie, że zanim to w ogóle sprzedamy. Po drugie, Rockstar powiedział, że nie zamierza dzielić społeczności i powiedział, że hej, nie będziemy dzielić społeczności, D L C będziemy dodawać w różnych odstępach czasu. A teraz zobaczcie, D L C G T A dwunastego grudnia, D L C Red Dead trzynastego grudnia. Nie mogę dwóch gier naraz nagrywać w takich ilościach, szczególnie że na ten kanał e, główny G T A e, wrzucam po trzy filmy dziennie aktualnie. Z moim internetem jest to bardzo dużo. Dodatkowo nagrywanie z konsoli jest bardzo trudne i bez karty do przechwytywania obrazu jest to bardzo czasochłonne i po prostu muszę ten materiał mocno zmontować, muszę dobrze dopasować dźwięk, do tego potrzebuję także... Um, czego jeszcze potrzebuję? Po prostu bez karty do przechwytywania obrazu jest to naprawdę kurewsko trudne, a karta kosztuje ze siedemset złotych, czy nawet pięćset, nie wiem. Jest to zbyt dużo, nie jestem w stanie tyle wydać na to, żeby nagrywać grę prosto z konsoli. Ehm, więc po prostu materiału z Red Dead jest mniej. Ale chciałem, żeby było ich więcej, ale niestety tak Rockstar zrobił, że po prostu dodaje kilka D L C naraz. Sorry. Dobra, ale tak czy siak, postaram się tak czy siak, mimo tego wszystkiego, nagrać materiały właśnie z Red Dead Online, kiedy wyjdzie D L C. Eee, dobra, let's go. Sprzedamy sobie wszystkie te rzeczy, które pozbierałem przez ten cały czas. No boję się, że po prostu kolekcjonera mi znerfią. A więc tak, tu są pięć tych czasowych, nie będę tego sprzedawał. Sprzedam sobie te, czyli po prostu alkohol, e, trzy razy po sto sześćdziesiąt. Mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś laga i gra mi pozwoli wszystko sprzedać. Zobaczymy, ile hajsu zarobię. Więc pięć razy kolekcja jajek. Let's go dalej. A w sumie hej, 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 hej. Najpierw wyjdźmy z tego i zobaczmy sobie tutaj jedenaście tysięcy expa. Okej. I level dwieście trzydzieści pięć, bo za sprzedawanie kolekcji także level wpada, więc spoko. Lecimy dalej. Więc jeszcze dwie takie.
Teraz groty. Sporo hajsu wpadnie. Ale naprawdę boję się czegoś takiego, że Rockstar postanowi, że hej, kolekcjoner jest zbyt O P, musieliśmy go znerfić.
Quite legally.
Więc sprzedaję to wszystko przed D L C. Chociaż liczyłem na początku na to, że dadzą kiedyś premię razy na przykład, nie wiem, dwadzieścia pięć procent. Znaczy razy.
I had a client coins yesterday.
Jak już to sto dwadzieścia pięć procent. Czy po prostu dwadzieścia pięć procent więcej. <laughs> Okej. Lecimy dalej. Mamy już pięćdziesiąt ka, spoko.
Ah, even the pilgrims.
Już się gra powoli zaczyna bugować. Przetwarzanie transakcji trwa dłużej niż, yy, się spodziewałem.
Delightful.
Więc zobacz, tak sobie po prostu farmię hajs. Przy okazji pada gold, mam sześćset dwa golda. Ludzie myślą, że skupuję golda, ale już się wypowiadałem na ten temat. Powiedzcie mi, nawet jeżeli bym kupywał, to co w tym złego, a nie kupuję? A po drugie, y, jaki jest sens kupowania dużej ilości golda, skoro mam dużą ilość golda? Co mam kupić jeszcze więcej golda? Po co mi? Come on. Zadania dnia. Na tym się farmi najwięcej golda.
All right.
I w ogóle, że Rockstar dodaje jeszcze coraz więcej tych zadań, żeby więcej golda farmić, to jest dla mnie dziwna sprawa. Oj, zobaczcie, już się zbugowało. Nie mogę tych kolekcji sobie sprzedać. Ech, wpadło ponad dziesięć tysięcy, spoko. Jak w sumie mało. trzynaście tysięcy wpadło. Ale spoko, zobaczcie, ile tego jeszcze mam tutaj. Jakieś tam rzeczy poboczne, typu na przykład to. Zdobycie siedemdziesiąt tyś-, Boże, siedemdziesiąt dolarów. Tak czy siak, gra mi się zbugowała.
The outside
No to ja już nie będę przedłużał.
of mine.
Skończę materiał w tym momencie, bo znowu się gra zacznie lagować. No, już znowu się zalagowała. Znaczy, Boże, zlagowała. Dobra, więc to tyle w tym materiale. Około sześćdziesiąt tysięcy zarobię, jeżeli wszystko to sobie sprzedam. Zobaczcie, że level mi wpadł. dwieście... Czy ja... Ile ja leveli na tym wbiłem? Chyba dużo. Dobra, tak czy siak. Dzięki za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Siemanaro, cześć. Elo.